Szanowni Państwo, wraz z Państwem oraz pozostałymi mieszkańcami naszego kraju przeżywamy ogromną tragedię, jaką była wczorajsza katastrofa prezydenckiego samolotu. Po raz kolejny w Katyniu zginęła elita polskiego życia politycznego i społecznego. Chcemy wraz z mieszkańcami naszej gminy włączyć się w uroczystości żałobne związane z tą tragedią. I jak Państwo pewnie widzicie, wywiesiliśmy w całym mieście flagi z kirem żałobnym. Również proszę Państwa, aby uczynić to samo we własnych domach. Jesteśmy akurat po spotkaniu wszystkich czterech samorządów i postanowiliśmy, że wszelkie uroczystości na terenie gminy i powiatu organizujemy wspólnie ze wszystkimi samorządami tworzącymi powiat wolsztyński. Między innymi jutro o godzinie 10 w wolsztyńskiej Farze odbędzie się wspólna msza w intencji ofiar katastrofy, po której o godzinie 11 w Wolsztyńskim Domu Kultury odbędzie się spotkanie żałobne poświęcone ofiarom tej katastrofy, a ja w imieniu wszystkich samorządowców, zarówno z gmin tworzących powiat, jak również z powiatu wolsztyńskiego, pragnę Państwa zaprosić na uroczystą mszę żałobną, która odbędzie się na wolsztyńskim rynku. Będzie ona koncelebrowana przez księży z terenu całego powiatu. Będzie również możliwość zapalenia symbolicznych zniczy i lampek przy miejskim ratuszu oraz wpisania się do księgi kondolencyjnej. Jest to trudna do opisania tragedia. Łączymy się, solidaryzujemy się ze wszystkimi mieszkańcami, z rodzinami osób, które zginęły i na pewno długo o niej nie zapomnimy.